Wysoka, kilkumetrowa choinka stanęła w tym roku przed koneckim magistratem. W poniedziałkowe przedpołudnie na placu przed urzędem zebrały się przedszkolaki, uczniowie szkoły podstawowej i gimnazjaliści oraz przedstawiciele władz samorządowych powiatu i miasta, aby wspólnie pokolędować i dokonać uroczystego zapalenia lampek na choince.
Dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje. I Józef stary, ono pielęgnuje.
Następnie życzenia świąteczno-noworoczne wszystkim obecnym i mieszkańcom złożyli burmistrz Krzysztof Obratański,
Nie trzeba nikogo przekonywać, że jest magia świąt Bożego Narodzenia, która nie ma żadnego innego odpowiednika. To w Wigilię Bożego Narodzenia siadamy do rodzinnych stołów, składamy sobie życzenia, sięgamy myślą w przeszłość, ale i budujemy naszą przyszłość w marzeniach, życzeniach, pewnych projekcjach do przodu. Dla dzieci pewnie najważniejsze są paczki pod choinką, pan w czapce biskupiej lub podobnej, który jest świętym Mikołajem. Ale tak jak powiedziałem, ta magia świąt może się zacząć już dzisiaj od zapalenia świeczek na choince. Chciałbym, żebyśmy wszyscy w tym uczestniczyli, pamiętając, że nasze marzenia mogą się spełnić na widok każdej spadającej gwiazdy, a będziemy mieć ich sporo. I spełnienia marzeń, i tych pomyślanych dzisiaj pod choinką, i tych pomyślanych w noc wigilijną. Wszystkim Wam serdecznie życzę.
Starosta konecki Bogdan Soboń
Oczywiście te życzenia pomyślcie sobie dzisiaj i pomyślcie również w noc wigilijną, ponoć się one wszystkie sprawdzają. Ja chciałem w pierwszych słowach podziękować burmistrzowi i władzom gminy, że zorganizowali tak rodzinną, piękną uroczystość właśnie z udziałem najmłodszych, bo to są rodzinne święta Bożego Narodzenia, chyba w naszej ludowej chrześcijańskiej tradycji najbardziej rodzinne. Dlatego też samorząd też jest taką jedną wielką rodziną, tą gminną i powiatową, i myślę, że warto na kilka minut się razem spotkać. Nie przedłużając, życzę Wam prezentów, takich, które żeście sobie wymarzyli, no i oczywiście spokojnych świąt Bożego Narodzenia i wszystkiego, wszystkiego najlepszego już w nadchodzącym roku 2016. Dla tych najmłodszych i najmniejszych, no i oczywiście dla wszystkich dorosłych. Niech się to wszystko spełni, a zdrowie służy nam wszystkim. Dziękuję.
i wicestarosta Andrzej Marek Lenart.
Chciałem się dołączyć do tych życzeń. Oczywiście spełnienia najskrytszych marzeń, tego wigilijnego ciepła i samego uśmiechu w nowym roku. Ale jeżeli pan burmistrz pozwoli, to chciałem jeszcze złożyć życzenia w imieniu tych gości, którzy mieli dzisiaj być, ale z ważnych przyczyn nie mogli się pojawić. Myślę o pani wojewodzie świętokrzyskiej, pani Agacie Wojtyszek, panu prezesie pośle Lipcu i pani poseł Mai Zuby. Pozwólcie państwo, że w ich imieniu, ale w imieniu całej dwunastki parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości chcę wam złożyć najlepsze, najcieplejsze życzenia na święta i na odchodzący nowy rok. A ja myślę, panie burmistrzu, że będzie jeszcze okazja i pojawią się. Szkoda, że nie dzisiaj, bo takiej ciepłej, miłej uroczystości dawno w mieście nie było.
Do zapalenia choinkowych lampek oprócz władz samorządowych poproszono także przedszkolaków z koneckich placówek. A na zakończenie Mikołaje częstowali wszystkich zebranych przy choince słodyczami. Proszę Państwa, tradycyjnie, no już chyba tradycyjnie, bo w ubiegłym roku było identycznie, panowie starosta i pan burmistrz składali Państwu, naszym widzom, naszym internautom życzenia świąteczne i noworoczne. I tak również będzie i dzisiaj. Panie starosto, czego by pan życzył mieszkańcom powiatu koneckiego w związku z nadchodzącymi świętami i z Nowym Rokiem?
Przede wszystkim zdrowia, bo ono jest najważniejsze, żeby zrealizować wszystkie swoje marzenia i plany, szczęścia, pomyślności, radości, no i spełnienia wszystkich marzeń.
Cieszę się, że wspólnie tu z burmistrzem, jako ta rodzina samorządowa, możemy się na tle tej pięknej choinki spotkać i złożyć wszystkim mieszkańcom zarówno gminy, jak i mieszkańcom powiatu koneckiego te serdeczne, świąteczne życzenia.
Panie burmistrzu, bardzo proszę.
No niewiele mam już do dodania po tym, co mówił pan starosta. Ja życzę obfitego stołu wigilijnego, który by symbolizował obfitość dóbr wszelkich w przyszłym roku i pomyślność zarówno w rodzinach, jak i w takich większych społecznościach, zarówno firmowych, szkolnych, zakładowych, jak i w naszej wielkiej samorządowej rodzinie. Oby Wigilia była zapowiedzią, że przyszły rok będzie szczęśliwy i udany dla nas wszystkich.
Ja również Państwu w imieniu swoim i całej redakcji telewizji internetowej Końskie życzę zdrowych, spokojnych i radosnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.